WIG20, DAX i S&P według technik Fibonacciego. Witam 22 stycznia. Na indeksie WIG20 rozwija się ruch odreagowujący. Bykom udało się pokonać pierwszą zaporę podażową 2283,89, która teraz często, jak wiadomo, taki mechanizm występuje, powinna przeobrazić się w lokalną zaporę popytową. Generalnie, jeśli taki właśnie scenariusz, przebieg zdarzeń urzeczywistniłby się na wykresie indeksu WIG20, byłby to pozytywny sygnał zapowiadający kontynuację ruchu z możliwością przetestowania węzła 2326-2329. Na kontraktach wygląda to bardzo podobnie. Również w tej chwili transakcje są zawierane ponad eksponowanym przeze mnie obszarem oporu 2290,95. Tu warto także podkreślić, że doszło do zanegowania wewnętrznej linii trendu, zielonej median line, a w tej chwili za taki lokalny opór możemy uznać zniesienie 50% pokazywanego impulsu podażowego, w rejonie którego przebiega dolna szara linia, także zielona linia 50% ML. Mniej więcej poziom 2307, 2309, ten rejon cenowy. Natomiast no na pewno pozytywnie należy tutaj odnieść się do kwestii pokonania oporu 90-95. W tej chwili takim scenariuszem bazowym jest kontynuacja ruchu z możliwością przetestowania węzła 2332-37. Przed nami jednak istotne wydarzenia. Już za chwilę dowiemy się, jakie są parametry skupu obligacji. To zostanie podane przez Europejski Bank Centralny. Na to rynki czekają już od kilku dni i widać, że rynki są wyczulone na wszelkie sugestie przekazywane przez różne ośrodki analityczne. Tak czy inaczej, no, czeka nas na pewno ciekawa faza handlu z podwyższoną zmiennością w tle. No i z tej perspektywy, oceniając kontrakty, no, nadal według mnie należy zwracać uwagę właśnie na węzeł 2290-95, najbliższą zaporę podażową 32-37 i stosunkowo istotne krótkoterminowe wsparcie 2268-72. Przełamanie właśnie tej wymienionej przed momentem zapory popytowej wygenerowałoby wstępny sygnał negacji całego impulsu wzrostowego. Indeks DAX na razie Widać, że strefa przełamana wcześniej strefa 10 175 206 działa jako zapora popytowa. Scenariuszem bazowym jest kontynuacja ruchu z możliwością przetestowania kolejnego oporu Fibonacciego 10 410, 10 440. Tutaj wypadają projekcje prospadkowego układu XABCD, a za najbliższe kluczowe wsparcie w ujęciu krótkoterminowym uznałbym przedział cenowy 10 025 55. Jego zanegowanie to negatywny sygnał w ujęciu krótkoterminowym. Nic nowego, jeśli chodzi o S&P 500. Udało się bykom, jak wiadomo, wybronić węzeł popytowy 1984-89, natomiast sygnałem kontynuacji ruchu wzrostowego byłoby dopiero pokonanie węzła krótkoterminowego węzła podażowego 2055-62 wraz z przebiegającą tutaj median line. Kluczowym wsparciem wytyczonym na bazie projekcji prowzrostowego symetrycznego układu XABCD pozostaje węzeł 1956-63. Dziękuję.